Witam Was serdecznie, nazywam się Małgorzata Fic i jestem mentorem z zakresu psychologii w programie Do Pierwszej Pracy. Osoba, która decyduje się pracować w zawodzie psychologa, studiować psychologię, ma przed sobą wiele możliwości. Aby zostać psychologiem, trzeba oczywiście skończyć pięcioletnie studia magisterskie. Już w trakcie tych studiów możemy wybrać określoną ścieżkę specjalizacyjną i ukierunkować się na pracę w danym obszarze psychologii w dalszym życiu zawodowym. Najczęściej kojarzoną rolą psychologa jest zawód psychoterapeuty. Natomiast aby zostać psychoterapeutą, nie wystarczy dyplom magistra psychologii, trzeba również ukończyć czteroletnią szkołę psychoterapii i odbyć około 300-godzinny staż kliniczny. Ponadto, kiedy zaczynamy stawiać pierwsze kroki w zawodzie psychoterapeuty, musimy pozostawać pod opieką superwizora, czyli bardziej doświadczonego i lepiej wykwalifikowanego psychoterapeuty, z którym możemy przepracować różne sytuacje, różne trudności w pracy z pacjentem. Aby być dobrym psychologiem, psychoterapeutą, trzeba przede wszystkim lubić ludzi. Trzeba chcieć im pomagać i mieć w sobie zdolność do dużej empatii, czyli umiejętności wczuwania się w emocje innych osób. Trzeba mieć w sobie też ogromną wrażliwość i umiejętność przyjmowania perspektywy drugiej osoby, ale także brak skłonności do krytykowania i osądzania. Dobry psychoterapeuta daje drugiemu człowiekowi prawo do tego, aby myślał we własny sposób, miał swoje własne poglądy, swoje własne nastawienie do życia i według uznany przez siebie sposób oceniał różne sytuacje w życiu. Aby zajmować się drugim człowiekiem, psychoterapeuta musi mieć też świadomość swoich ograniczeń, swoich problemów i przede wszystkim je zwalczać, aby nie wpływały na pracę z pacjentem. Musi mieć też świadomość, że praca psychoterapeuty to rola ogromnie odpowiedzialna i wymagająca bardzo dużej dojrzałości. Niekompetencja i niewiedza psychoterapeuty może w ogromnym stopniu zaszkodzić pacjentowi, nawet większym niż gdyby ten pacjent nie zdecydował się na udział w psychoterapii. Warto pamiętać, że psychoterapeuta musi mieć też dystans do siebie i liczyć się z tym, że często efekty, rezultaty psychoterapii przychodzą po bardzo długim czasie. Niedawno jedna z pań psycholog powiedziała, że jeśli chcesz być szczęśliwy, studiuj psychologię. Ona ukończyła i biologię, i psychologię. Po pierwszym kierunku na wszystko patrzyła poprzez przyczynę i skutek. Zero-jedynkowo. Wszystko jest określone, wszystko łatwo zdefiniować. Już jako absolwentka psychologii wiedziała, że rzeczy są względne, relatywne. Natomiast tak naprawdę ta wiedza, dzięki której patrzymy w głębszy sposób na świat, na innych ludzi i więcej widzimy, może być naszą mocną stroną, ale może być też naszą przeszkodą w życiu i tak naprawdę powodować różnego rodzaju ograniczenia. To do nas należy wybór, czy z tej wiedzy dobrze skorzystamy, czy tak naprawdę poddamy się jej negatywnym skutkom.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mój profil.